Siemanko, z tej strony Peterson. Jak już wiecie, dzisiaj rozpoczyna się faza grupowa turnieju The WOODENCUP. Mam dla Was kilka informacji do omówienia. Po pierwsze, należy oczywiście zapoznać się z regulaminem, który jest na oficjalnym fanpage'u WOODENCUP. I tak, co robimy, jak zagrać? O 17, o równej 17 rozpoczyna się turniej. Co musimy zrobić? O 17 zostaną podane niki kapitanów waszych przeciwników, z którymi gracie. Kapitanów drużyn. Macie na zadanie wpisać tam nick kapitana drużyny przeciwnej, dodać go do znajomych na LoLu oraz ustalić termin meczu. Mecze muszą się odbyć dzisiaj. Muszą się odbyć między godziną 17 a 1 w nocy. Gramy systemem. Powiem wam, w jaki sposób zagrać. Tworzycie customa, dajecie team size 5, zmieniacie nazwę na nazwę customa na drużyna jakaś tam kontra drużyna jakaś tam, oczywiście można tagami. Dajecie oczywiście draft mode, zapraszacie swój team oraz zapraszacie kapitana enemy teamu, któremu dacie też możliwość zapraszania, by mógł zaprosić swoją drużynę. Dajecie start game, startujecie, gracie tam jedną mapkę, bo to jest system BO1. Po meczu jest takie okienko, gdzie tam są ogólne statystyki po wygranej lub tam przegranej. Musicie mi wysłać screena na ogólny fanpage, na PW, na privie, screena. Także to by było na tyle, jak grać. Powiem wam jeszcze kilka spraw związanym z tym turniejem. Gracze, drużyna, która nie da znaku, że tak powiem, znaku życia, nie zgłosi się bądź nie wstawi się na mecz, zostaje zdyskwalifikowana. Dyskwalifikacja na korzyść waszej drużyny. Na waszą korzyść po prostu. I teraz tak, tabelka, tabelka, tabelka. Nie ta. Gdzie ta tabelka jest? Ślepy. Dobra, jest. Tak, wiadomo, tutaj jeden mecz, przegrasz, odpadasz, wychodzisz, idziesz tutaj. Później graj się półfinał o miejsce tutaj, o miejsce do finału. No i oczywiście finał, zwycięzca, mecz o trzecie miejsce. Także mam zamiar ogłosić graczy, najlepszych graczy na daną linię, czyli topa, dżunglę, mida i tak dalej. W jaki sposób to zrobię? Zrobię to w taki sposób, że będę po prostu te screeny będę miał i z tego wywnioskuję, po prostu wyliczę każdemu graczowi KDA, jakie ma, i jeszcze tak zwany totsik, czyli najlepszy gracz turnieju, który będzie podobnie jak mówiłem przed chwilą, wezmę, sumuję jego całe KDA, ilość farmy, killi, ilość deadów i się okaże. Oraz będzie też nagrane top 5 akcji turnieju. Dlatego musicie przed rozpoczęciem swojego meczu musicie napisać na priv oczywiście fanpage'u, musicie napisać, że mecz się właśnie rozpoczyna. Ja wtedy wbiję, mecz zostanie nagrany poprzez program ten, LOL Recorder oczywiście. No i z tego meczu będę z kolegami obserwował, no i tam parę ładnych akcji, no i tą najlepszą akcję, czyli top 1 akcja turnieju wylosuję. Także z mojej strony to tyle. Życzę wam wszystkim powodzenia, no i dzięki.